Cześć! Dzisiaj mamy na naszym stoliczku zawieszenie gwintowane M T S Technik do Dodge'a Chargera i Challengera z, z roczników zero osiem w górę, również do Chryslera trzysta C i Lancii Themy. Tak wygląda przednia kolumna. Jest to dosyć długa kolumna w ala złotym ocynku, czyli lepsze zabezpieczenie antykorozyjne. Tak to wygląda z bliska. Mamy tutaj nakrętkę Hexacoil rozprężną, przeciętą tutaj, żeby łatwiej było regulować nam praktycznie ręką, kręcić tą nakrętką i aby skręcić to tym, tą śrubką imbusową, e, ściskamy tą nakrętkę po wyregulowaniu zawieszenia. Tak jak wspomniałem, sprężyny główne są wyprodukowane przez Eibacha. W komplecie znajdują się również osłony i odboje oczywiście. Na tyle amortyzator osobno, sprężyna osobno. Sprężyna również wyprodukowana przez Eibacha i regulacja, która idzie na górę sprężyny, wygląda następująco, dosyć spory zakres, kilka centymetrów. Także zapraszamy po zawieszenia gwintowane M T S Technik i nie tylko. Cześć.